Witam moich subskrybentów. Jestem w trakcie wymiany tutaj z kolegą tych tulei. Tej i tej. Tej i tej. No i tak Mercedes wygląda od spodu, no nie? Co niegdzie popękane. Nowy tłumik.
Musiałem uciąć, bo
Co?
musiałem uciąć trochę kawałek tłumika.
Musiałeś uciąć? No, tłumik. Tak wygląda od spodu. Jest brudno od błota. Pojedzie na myjnię jutro. Już te gumy muszę kupić. O, tu przymocowane ładnie. O, tu patola jest odjebana, ale chuj z tym. O, dogniemy plastikiem, kurwa, i będzie, o, i jest dobrze, kurwa. Nie ma co na chama próbować. Szukać dziury w całym, samochód ma jeździć. Wielkiej patologii to tu nie ma. Zaraz jak skręcę się osłon, to drugi filmik nagram.